I jest jeszcze, słuchajcie, z tych pytań kursantów jeszcze jedno. Dla jakich roślin tuje będą dobrym tłem? I odpowiedź moja jest następująca. Dla wszystkich. <laughs> Dla wszystkich roślin tuje będą dobrym tłem. Pamiętajcie o jednym. Tuje czy jakiekolwiek rośliny, które sadzimy wzdłuż ogrodzenia, bo rozumiem, że o takie rośliny jest tutaj pytanie, które sadzimy jako żywopłot, traktujmy jak żywopłot. To znaczy, nadajmy im formę ciętą od góry, proszę, tnijcie tuje od góry, <laughs> żeby to był blok, blok, który nie ma prześwitów. To ma być takie drugie ogrodzenie, po prostu zielone ogrodzenie sobie robimy. Żywopłot ma taką funkcję ogrodzenia, więc one nie mogą sięgać do nieba, no bo nasze ogrodzenia nie sięgają do nieba. Tą wysokość w ogrodzie i to, że chcemy się zasłonić od sąsiada czy od brzydkiego widoku, nie osiągamy tego żywopłotem. Żywopłot w ogóle nie służy do zasłaniania się na wysokości, nie wiem, trzech metrów. Do tego są drzewa. Do tego są drzewa. Żywopłot ma nam dawać tło dla naszych rabat, które są wzdłuż ogrodzenia. Natomiast dalej, to co chcemy się zasłonić wyżej, tego nie osiągamy za pomocą żywopłotu, tylko drzew, tylko drzew. I one nam szybciej urosną i właściwie efekt osiągniemy od razu, momentalnie, <laughs> a nie tak jak tuje czy jakiekolwiek inne nasadzenia żywopłotowe, że musimy czekać, aż to najpierw dojdzie do tych dwóch metrów, to już za dziesięć lat nam dojdzie do tych dwóch metrów, tak? No a dalej, a jak posadzimy drzewo, to efekt będzie od razu. Więc jeżeli tak potraktujemy tuje czy każde inne rośliny, które rosną przy ogrodzeniu, jako zieloną ścianę, jako zielone ogrodzenie, to mamy piękne tło, tak? Z czego by ono nie było, to jest tylko tło, to nie ma co tutaj się na tym fiksować. Dla mnie żywopłot ma być z roślin, które rosną dobrze na naszej glebie, bo na piachu będzie rosło co innego dobrze niż na glinie, ok? Więc dobieramy roślinę żywopłotową do naszej gleby, do tego, czy my ją chcemy podlewać, czy nie, bo rośliny iglaste są bardzo wrażliwe na brak wody. I to, że my widzimy, że te rośliny gdzieś tam wysychają, że są brązowe zaraz, to wynika głównie z tego, że nie są podlewane, tak? Że nie to, że jakaś choroba, choroby też, ale głównie dlatego, że są przesuszane. To jest główny problem przy iglakach. I co jeszcze? No i tego, czy chcemy je pielęgnować, czy nie, czyli czy będziemy je ciąć i formować, bo wtedy wybierzemy inne rośliny, czy nie chcemy. Przy czym jeżeli wybieracie jakiekolwiek tuje, tnijcie je od góry, żeby nie było tego smoka, <laughs> no nie, tego grzbietu smoka. No bo wtedy, no co, no to nie jest jednolite tło. Jednolite tło jest, jest proste, tak, jest proste. A cały efekt ozdobny zamieśćmy przed takim żywopłotem.